Widzowie, dzisiaj kłamy z babcią. Teraz będzie najfajniejszy filmik. Zostawiajcie łajki, suby, oglądajcie do końca. No i patrzcie na tą babcię, jaka jest ładna, jaki ma kiłą. O, rozpoczynamy tą kłę. Dobra, widzowie, schodzimy na dół. Ja się boję, że ta babcia uskoczy na mnie. Może pójdziemy sobie korytarzykiem. Tu. Jest tu coś? Nie. Tu nie ma nic takiego. A może tu będzie, widzowie. Ale teraz to się kusiłem. Idziemy tu, bo nic nie ma. Tu. O, bierzemy sobie ciasteczko.
Give me the cookies back.
Jo. A! Babcia! Bierzemy. Szybko. Tam idziemy, widzowie.
I close my glass eye. Where are my glasses?
Idziemy makułę.
Come here, you.
Idziemy. Idziemy.
Yes, Granny.
Ha! O, widzieliście to? Jest. No i widzowie, widzieliście. Jest. Jeszcze oglądajcie do końca. A widzieliście już moje prawie wszystkie filmiki, a jeszcze tam będą. Oto więc oglądajcie mawie wtem, później będą inne. Pamiętajcie, bo jeszcze nie ma. Idziemy sobie pod łabince, przez przypadek spadłem. Hop. Dobra. Idziemy sobie tu, widzowie. O, po kartonach? A fajnie. Hop. Bum. Dobra, widzowie. Idziemy. No i mamy, widzowie, tu wejście. I tu. Chyba ktoś umarł. Chyba ktoś umarł. Tylko żeby się nie mabił. Żeby się nie mabił. O! No i jest. Jop. Jop. O, ktoś umarł. E, fajnie. O, ktoś umarł. E, fajnie.
Idziemy. <laughs> Ja myślałam sobie ją małą i sobie. Zostawiliście lajki już suby.
Give me them cookies back.
To jest to babcia? Nie, ona stąd idzie.
Granny's coming to get you.
Przestań, babciu.
What?
Ha, ha, ha. Idziemy sobie, widzowie. Poprzedni odcinek był chyba, nie wiem, taki sam do tego. Ten policjant chyba był taki sam. No mi się tak wydaje. Ała, mówi sobie. O, po prostu ja z tego zaskoczyłam.
I don't know.
O, już jest. Ej, łazimy. Idziemy po schodach teraz. Jo. Ja się boję bardzo tej babki. No naprawdę. No nie rozumiem chyba tej babki. Ale jak widzieliście, to ona ma chyba śmieszny kiłą. Osiem teraz. O, no i teraz będą te zombie. Po tym. No i jestem. Udało mi się, sobie.
Give me them cookies back.
Tu też ją mamy. Ja. Trzeba wejść.
Got you.
Ło. Jak ona ma głosy, nie rozumiem. Ona jest chyba bardzo zmęczona.
Granny's coming to get. What?
No bo i sobie idziemy. Później chyba musimy zrobić ta 80. No, teraz będzie to 80. O, jest. Op, op. Hello. No, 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 no. Op. Idziemy po schodach, widzowie. Otwieramy sobie drzwi. No i jedziemy. Z kim jedziemy? Bo widzowie, jedziemy. Znowu ten sianek. Dlaczego on nas pogląda w ogóle, prawda, widzowie? A my się tak cały czas podglądał, czy co? No idziemy sobie.
Dalej. Tu omijamy takie coś ciężkie, jak widzicie. No i wykłałyśmy. Hop. Już prawie. A! Prawie by nie zdążył. A to sobie. Ona ma tam szybko iście. Coś by się stało z babcią. No i znów wykłam.
Give me them cookies back.
Znowu sałamy.
Granny's coming to get you. Come here, you.
Znowu.
Come here, you. Yes, Granny. Come here, you. Granny's coming to get you.
No i idziemy sobie do domku. No i już się wykłana sobie. Chodźmy sobie. O, który policjant. O, jestem kolegą policjantem. Sobie, co to? Dobra, sobie. Już się pożegnuję z wami. Już koniec. Pa, pa.